Polski złoty znajduje się w jakiejś takiej superpozycji, niczym kot Schrödingera, który jest żywy i martwy jednocześnie. No wydaje się, że trochę w przypadku naszej waluty tak właśnie jest, bo jest ona jednocześnie silna i jest jednocześnie słaba. Naraz. Jak to możliwe? No otóż, moi drodzy, już przechodzę do rzeczy. Polski złoty względem na przykład amerykańskiego dolara stał się w ubiegłym tygodniu najmocniejszy od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czemu ten złoty się umacnia do dolara, skoro nawet prezes N B P Glapiński staje się coraz bardziej gołębi i dopuszcza nawet obniżkę stóp o pół punktu procentowego jeszcze w maju dwa tysiące dwudziestego piątego, podczas gdy jeszcze miesiąc temu w ogóle nie wchodziło to rzekomo w grę, a tymczasem Fed, mimo że inflacja w Stanach Zjednoczonych wypadła poniżej prognoz, dalej pozostaje słownie jastrzębi w swoich zapowiedziach i nie mówi otwarcie o tym, że cięcia stóp będą dokonywane. No dlatego, że odpowiedź nie leży po stronie złotego. Odpowiedź leży po stronie dolara i po stronie euro. To nie złoty jest mocny, to dolar jest słaby. I paradoksalnie to jest spora różnica. Indeks dolara w ostatnim czasie osłabił się do najniższego poziomu od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a to jest dość nietypowe zachowanie dolara, szczególnie biorąc pod uwagę, że rentowności obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych poruszały się w kompletnie przeciwnym kierunku. Więc to wygląda trochę tak, jakby dolar dyskontował recesję w Stanach Zjednoczonych, która doprowadzi do niższych stóp procentowych i osłabienia amerykańskiej gospodarki, a rentowności obligacji dyskontowały wzrost inflacji wynikający z ceł i potencjalnie wyższe stopy procentowe, które tę inflację miałyby powstrzymać. No tylko że miks rosnącej inflacji i słabnącej gospodarki jest naprawdę ekstremalnie mało prawdopodobny w realnym świecie. Co najmniej więc jedno z tej dwójki, dolarów albo dolara albo obligacji, myli się w swojej prognozie. Według mnie akurat myli się cała dwójka, ale to już jest temat na zupełnie osobne nagranie. Niezależnie jednak od tego, efekt jest taki, że wartość złotego do dolara wynika ze słabości dolara, a nie z siły złotego. I to dobrze widać. To dobrze widać, kiedy spojrzymy na kurs euro. W tym wypadku bowiem złoty dynamicznie się osłabił względem euro od momentu, kiedy to perspektywa obniżek stóp procentowych w Polsce dynamicznie przyspieszyła. No i właśnie w ten sposób mamy taką quasi superpozycję na polskim złotym, który jest silny wobec dolara i słaby wobec euro. A